Moment, w którym rzuciłem się na kolejną głęboką wodę i rozpoczęliśmy pracę tak naprawdę w kolejnym swoim własnym już gabinecie, był pierwszym takim momentem, w którym całkowicie trzeba było wziąć za wszystko odpowiedzialność. I tu muszę powiedzieć, że to też był taki moment dosyć mocno stresujący, ponieważ trzeba było zainwestować właśnie w wykończenie tego lokalu, zakup własnego sprzętu, trzeba było przemyśleć na nowo, w jaki sposób będziemy działać, no i jeszcze jakby trochę też więcej przy tym wszystkim pracować. Na pewno lekcja, którą wyciągnąłem z tego czasu, to jest to, że zanim podejmie się takie kroki, warto też pewne rzeczy sobie przemyśleć, czy też poukładać tak nawet, co chcemy robić, jak chcemy robić, bo u mnie, no szczerze przyznam, że to wszystko było jechane na intuicji, że wiedziałem, że chcę to robić przede wszystkim, czyli był cały czas ten drive i była ta pasja. Była też taka konieczność, ponieważ we współpracy ze swoim terapeutą, z moim pierwszym pracownikiem, który do tej pory był tylko i wyłącznie mobilny, chciałem też właśnie sprowadzić go nieco do gabinetu, bo oboje widzieliśmy ograniczenie w tym, że czas na dojazdy i ilość energii tracona w tych dojazdach jest po prostu tak duża, że no nie jesteśmy w stanie tego robić na dłuższą metę. Więc bardzo dużo wyzwań było z tym związane, natomiast przede wszystkim wiem, że znacznej ilości stresu byłbym sobie w stanie ograniczyć, gdybym wszystko trochę lepiej jednak przemyślał i poukładał wcześniej. I razem z przenosinami kolejnych gabinetów tak naprawdę tego myślenia już było coraz więcej, takiego do przodu, myślenia przyszłościowego, w jakim kierunku gdzieś to chcemy rozwijać.